Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w F E A R. W poprzednim odcinku spotkaliśmy naszego przyjaciela Grubaska, który chował się przed nami za kaktusem. Niezbyt dobrze ta sztuka mu wychodziła, ale skoro przetrwał tak długo, może coś w tym jest, nie wiem, może sa- musimy sami spróbować pochować się za różnymi przedmiotami i udawać głupich. Teraz musimy złamać zabezpieczenia. Ale ja, szczerze mówiąc, nie pamiętam co, gdzie, jak i kiedy. Z której strony ja w ogóle przyszedłem. Eee, tak. Przyszedłem stąd. Trupy są, to znaczy, że tutaj byliśmy. Nie zacinaj się. Tutaj nie możemy, czyli tylko tutaj. A, chciałbym zmienić broń na jakąś sensowniejszą. No dobra. Od biedy. Halo. Oj tak. Czuję, że tutaj będzie epicka walka. Ale oczywiście nie możemy się tam dostać. Oczywiście drzwi są popsute. Bo jakby inaczej. O, o, tu, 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 tu. Mnie tu nie ma, chłopaki. Kurczę, chętnie bym posadził tutaj minę, ale nie mam pewności, że oni wyjdą. Może tak tutaj. Dobra, granat poleciał. Czy... Dobra, cały pancerz poszedł, ale może dzięki temu uda nam się za jednym zamachem kilku rozwalić. No chłopaki. No nie róbcie mi tego. Dobra, oni nie chcą. Co zamykasz? Halo? Macie prezent na ziemi? Halo? No chodźcie tu. Znowu granat? Znowu. No oni nie chcą współpracować. Niestety. No to... Oj. Oj. Ja jestem za szybki. Ruszałem się jak mucha w smole, a ty mówisz, że jestem za szybki. No. Przyjdzie tu któryś. Stoję, czekam. Jestem ciekaw, czy ja tą minę będę mógł zabrać.
Zrobię z ciebie szaszłyk. Dobra, już po nim. Albo i nie. Zbytnia pewność siebie nie popłaca. Dobra, jeśli ten granat nie rozwalił tej miny... Rozwalił. No. Wychyl główkę. Okej. Rzucił granatem, ale... Coś jakby tego granata, granatu nie było. Halo? Amunicja, to co lubię. Ta muzyka zaraz doprowadzi mnie do szału. O, masz jeszcze w łeb. O, czy to coś jest? Aha, dobra, bugi graficzne. Dobra, pancerz, granaty. E, zabierzemy sobie ten pistolet. Zabierzemy sobie apteczkę. I od razu ją zmarnujemy. Nie, tym się bawić nie mogę. Shotgun mnie nie interesuje. Zrzuć to na dół. Nie wiem, po co masz to zrobić, ale zrób to. Rozkazuję ci. Yy, czy coś tutaj może... Co to jest za bydle? Czy to jest... Wow. To może siać terror. Gdzie jesteście? Chłopaki? Cip, cip. Nie chowajcie się. O, me gusta. Cip, cip. O mój Boże. Ta broń jest genialna. Tylko szkoda, że tak mało amunicji do niej mam. Gdzie jesteście? Chłopaki? Ktoś tam? Nie?
Mm. Dobra, tu chyba wszystko. Bardzo chcę jeszcze kogoś spotkać. A, te drzwi się nie otworzą. O, to był was. Wow. Dobra. Tamtą bronią się pobawiliśmy. E, gdzie się tu biegało? Aha, dobra. Czasami mam jakieś zwiechy i mm, nie pamiętam klawiszologii. Gdzie jest ten mój karabinek? Tu jest. Nie, nie to chciałem. To. Tak. No, dwa. Kurczę, ta broń była genialna. Szkoda, że tak mało amunicji, naprawdę. Wtedy to by mi mogli wyskakiwać całymi hordami. Dobra, chodźmy ich załatwić. Mm, snajperka. Pokażcie się. Mm. Ups, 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 ups. No i po co ten granat, chłopie? Po co ten granat? Wystaw główkę. Ała, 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 ała. Dobra. Ała, skąd ten ktoś do mnie? Sztymendo społeczna. Ho, jak w Matrixie. Ho, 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 ho. Dobra. Nie zacinaj się na stołku. Czy na czym ty tu się tam zaciąłeś? Um, czy tutaj coś jest? Mogę tutaj iść. A tutaj nie mogę. Nie. No dobra. To ułatwia sprawę. Niech ja się tylko poprawię. Hmm. Tutaj oczywiście nie mogę. Mamy wiadomość. Klawiatura na ziemi. Pancerz. Ciebie nie chcę. Ciebie mogę aktywować, ale na razie wiadomość.
You have one new message. First message from Genevieve Aristide.
John, it's Genevieve. It seems the senator's plan failed. His special forces team has been unable to neutralize Fettel. We should assume the worst. Instruct the security force to repel all outsiders. We need time to clean things up. End of messages.
Aha, ślady zacieraliście. Tak, cały oddział nie zdołał zniszczyć Fettela. Przypadło nam to w udziale. O, tutaj powiedzmy. Dostaliśmy co? Zlokalizuj i unieszkodliw. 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 No dobra. My tu już byliśmy.
Sayonara, sucker.
Gdzie jest ten kaktus? Gdzie go zostawiłeś? Gdzieś zostawił tego kaktusa. Obiecałem ci, że wsadzę ci go w dupę. No pięknie. A niech się ta winda zatnie. Zdechnij tam z głodu. Dobra, ale to... Gdzie ja mogę teraz iść? Nie, tutaj się wracam. Hmm. Mógłby być chociaż tak miły i mi ją tutaj odesłać. Hmm. Niech się ta winda zatnie, zarwie, cokolwiek. Tutaj nie. Szyb wentylacyjny? O nie. Ta kratka jest niezniszczalna. E, laboratorium nie za bardzo, chyba że tutaj. O! Widzę, coś się świeci. Wzmac- wzmacniacz ruchów. Nie wiem, dlaczego nie potrafię tego normalnie jak człowiek wymówić. A, tu jest ten. Szybam. Mm. To może faktycznie którędy... Czy ja tu już byłem, czy mnie tu nie było? Są trupy. Tak więc... Czy nie ma tu jakichś wskazówek? Hmm. Nie. Bardzo mnie to martwi. Tak, tu nie mogę. Kto zajumał gaśnicę?
Hmm. Tu? Nie. No to mamy problem, bo nie wiem, gdzie iść. <laughs> Nie. Hmm. Tutaj też już chyba byłem. Tak. To chodźmy od tej drugiej strony, zobaczymy, gdzie to nas zaprowadzi. Czyli tutaj. Chyba że... <laughs> Dobra, tu. Teraz tu. Dobra, ten grubasek był... Gdzie on był? Tutaj. My otworzyliśmy przejście tutaj. A nie możemy tego teraz? Nie. Dobra, zeskoczyliśmy stamtąd. Chyba że drzwi się tutaj... Nie. No dobra, to nie ma innej opcji. Tylko iść tutaj na górę i w lewo. Dobra, tu nic, tu nic. Yy... A tak, tutaj rzeźnię robiłem. Czy ja po drodze mijałem jakieś... Mm, przepraszam za to. Mm, no, windy. Oto jest pytanie. Nie. Tędy tylko droga. Co ja mam robić? Otworzyć tego nie mogę. Winda, winda, winda. No dobra, tu mam przejście, ale co mi po tym przejściu? Tu była ta broń. Ty w ogóle... Nie wiem co, karku się pozbyłeś. Podziemia, podziemia. Może tutaj coś przegapiłem? Nie.
To teraz tak będę kluczył, bez sensu. Aha. To cię mam. Nie, nie mam cię. Fuck. Dlaczego te drzwi nie chcą się otworzyć? Dobra, jak zejdę tutaj na dół, to to nic mi nie da. I znowu jestem w punkcie wyjścia. Tak? Tak. Wrócić się też nie ma sensu. Hmm, zasilanie jakoś odciąć. No serio, będę tak latał jak kura z odciętym łbem. Chyba że... Chyba że, chyba że... Muszę iść tu. Nie no, tutaj już byłem. No gdzie ja mam iść? Niech mi ktoś powie. Tu nie. No ta winda nie działa. Zero pomysłów. Dobra. Ja tutaj przerwę nagrywanie i wrócę do was, jak już mm, wykombinuję, gdzie w ogóle ja mam się udać. Tak więc, do zobaczenia za chwilę. Okej, jestem już z powrotem. Cały czas to pomieszczenie ignorowałem, a to w nim tkwi cały szkopuł. A przynajmniej taką mam nadzieję. Na dół zlecieć nie chcę. Ale tutaj mamy jakąś drabinę. Latarko, nie wyłączaj się, ja cię bardzo proszę. Dobra. E, czy to mnie gdzieś... A, kolejna drabina. Mam nadzieję, że za chwilę kable od tej liny się... Liny od windy się urwą i tak obok nas przeleci. Oj, jak ja bym mu tego życzył. Dobra, najwidoczniej tutaj musimy iść. I do szybu? Tak.
Oj, może zaboleć? Albo i nie. Kolejny rozdział. Przechwycenie. Nieupoważniony personel. Dobra. I co teraz? Pewnie cel misji nie uległ zmianie. Zaczyna mi już powoli brakować Almy. Coś dziewczynka się nie stara. Um, tu nic. Uwaga, na co mam uważać? A cóż to jest? Nie chcę się przekonać. Dobra, znowu drabina. Wstańmy już. Zejdźmy jak cywilizowani ludzie. I co my tu mamy? Serio? Nie możemy tego użyć? Halo? Zemsta może być słodka, a dla niego będzie bolesna. Chodź tu, wsadzę ci tego kaktusa w dupsko.
Oh, perfect. You again. See this button? I wonder what this does.
Otwieraj.
Oopsie.
O fuck!
Bye-bye now.
Ty grubasie przebrzydły. Ty świnio jedna wpierdzielająca chrupki cały dzień. No i... Hmm. Oto jest pytanie. Czy ja to mogę normalnie zniszczyć, czy... Niech to się wystrzela. O, świetnie, przez ten... Wow. Uderza solidnie. Chyba trzeba będzie tak to załatwić. Ała!
Czy ja mam jakiekolwiek szanse z tym czymś? Jest, padło. Oj, grubasku, w tym momencie przesadziłeś, naprawdę. Ten kaktus nie tylko powędruje do, w twoje dupsko, ale też do gardła ci go wcisnę. I po cholerę on go ze sobą zabierał. Czy ja teraz mogę wejść do windy w spokoju? No by to szlak. A! Mm, dobra, skoro z...